Drodzy bracia i siostry, w wielkanocny poniedziałek od wielu już lat mam zwyczaj zaglądać do internetu, aby szukać wiadomości o chrztach ludzi dorosłych. O tych, którzy przygotowywali się na święta paschalne, tych, którzy w Wigilię Paschalną przyjmowali chrzest w Kościele katolickim. Od bardzo wielu lat szukałem, ile to w Korei, a ile to w Belgii, a ile w Japonii. I nie inaczej było też i w tym roku. Takich wiadomości można znaleźć dużo w rozmaitych miejscach i czasami nie trzeba nawet daleko szukać. W naszym wrocławskim kościele w parafii świętego Karola Boromeusza na te święta paschalne też był obrzęd i przyjęcia do kościoła katolickiego dorosłych, przyjęcie połączone z bierzmowaniem, były też i chrzty i dotyczyło to osób i z Anglii, z Norwegii, z Kamerunu, nie mówiąc o tym, że w sąsiedniej Legnicy podczas paschalnej Wigilii ochrzczono 5 dorosłych. Pośród amerykańskich diecezji znalazłem i taką, w której w jednej diecezji ochrzczono 107 osób podczas tegorocznej Wielkanocy, a w całej Francji ponad 3000 osób. Chodzi nie tylko o cyfry, choć i te cieszą. Chodzi jeszcze bardziej o pytanie dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ta paschalna noc i święta zmartwychwstania mają siłę przyciągania tak wielką, że ludzie chcą właśnie w ten dzień przyjąć chrzest? Że chociaż pewnie więcej mówi się o różnych innych negatywnych zjawiskach dotyczących Kościoła, dziś dobrze jest powiedzieć o tym, co jest największym zwycięstwem Chrystusa. Jeśli ktoś przez chrzest zanurzy się w Jego śmierci, jak Wielki Piątek, i przez chrzest wynurzy się do nowego życia, jak podczas paschalnej Wigilii. Dlaczego ludzie to robią? Dlaczego są tacy i nie brakuje ich, którzy w dorosłym wieku przyjmują chrzest w Kościele katolickim?
Odpowiedź zacząłem znajdywać podczas naszej celebracji katedralnej, kiedy już w sobotę zapadł zmrok i kiedy otworzyły się już bramy do Niedzieli Zmartwychwstania. Te bramy nazywamy Paschalną Wigilią. Kiedy wyszliśmy z zakrystii i ustawiliśmy się w procesji, ksiądz proboszcz nagle dał komendę: gasimy światła. I rzeczywiście zgaszono wszystkie światła. I rzeczywiście zrobiło się ciemno. I kiedy procesja powoli i ostrożnie posuwała się w stronę wejścia do katedry, było tak ciemno, że prawdę mówiąc cały czas obawiałem się, czy się nie potknę, a może i przewrócę. Szliśmy w nocy, szliśmy w mroku. I szliśmy w stronę światła, bo tam w przedsionku katedralnym, tam przy wejściu do katedralnej świątyni, w wielkiej przygotowanej żelaznej misie płonęły trzy zdobne świece, jak trzy niewiasty, które o świcie poszły do grobu i usłyszały: nie szukajcie w grobie tego, który żyje. Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. I tam właśnie, jakby symbolicznie od tych pierwszych świadectw, od tych trzech niewiast, symbolicznie ksiądz arcybiskup zapalił małą świecą wielką świecę paschalną. I w mroku, i w nocy nagle zajaśniało światło. Już przestałem się lękać, czy czasem nie potknę się po drodze w mrocznym kościele. Szliśmy już na razie w ledwie migoczącym, ale już jednak świetle. I potem, kiedy w środku świątyni nagle zabrzmiał głos światło Chrystusa i najpierw jedni, potem drudzy, potem jeszcze kolejni zaczęli odpalać świece od paschału. I cała świątynia rozjarzyła się migoczącymi światełkami, czy świec? Pewnie też, ale przede wszystkim migoczącymi światłami serc pełnych wiary. Bo to przecież zgromadziło nas na paschalnej uroczystości, to przecież był magnes przyciągający na Wigilię Paschalną wiara. On żyje, Jezus żyje i zapala światło w sercu, światło, które rozprasza wszelki mrok.
I wędrowaliśmy w stronę ołtarza, gdzie liturgiczne znaki powtarzały coraz dobitniej, coraz głośniej. Tak, Jezus żyje i zmartwychwstał. Szliśmy przecież w stronę ołtarza, gdzie i figura Chrystusa zmartwychwstałego, jak tutaj i paschalna świeca płonąca swoim blaskiem i wizerunek baranka apokaliptycznego. Tak, wprawdzie baranka spośród tych znaków liturgicznych nie ma w tym kościele Najświętszej Maryi Panny na Piasku. Zauważyłem to, kiedy tylko wszedłem, ale od razu pomyślałem sobie, kto wie, czy to nieważny znak na naszą dzisiejszą modlitwę i pewnie dla wszystkich, którzy tutaj modlą się i w czasie świąt i będą modlić się w nadchodzących dniach, jeśli nie ma symbolu baranka tak dosłownie, tu, przy ołtarzu czy na ołtarzu, przypominamy sobie, że baranek królem jest i że baranek jest tam, przy tronie Ojca, tam, gdzie i chóry aniołów, i świętych, tam, gdzie wołają chwała barankowi, tam, gdzie wyśpiewują mu cześć. Tak odczytajmy znak baranka tego, który jest barankiem jakby zabitym, bo zranionym przez śmierć na krzyżu, ale żyjącym, stojącym, tym, który ma moc odebrać księgę życia z ręki anioła przekazaną od Boga, księgę życia, w której zapisane są imiona wybranych, księgę życia, która staje się też księgą Biblii, księgą Pisma Świętego i księgą losów każdego z nas. Baranek królem jest. W ten sposób spełnia się modlitwa, której nauczył nas Pan Jezus. Ta modlitwa, w której mówimy, jako w niebie, tak i na ziemi. Nasza modlitwa dziś i nasze msze święte zawsze i nasze chrześcijańskie życie nieustannie, jako w niebie, tak i na ziemi. Jeśli tam, przed tronem Bożym, baranek i chóry aniołów świętych, to i tu, i w liturgii mszy świętej, i w pięknej modlitwie wyśpiewanego i wołanego uwielbienia, które wznosimy dzisiaj. Niech chwała Boża tu będzie taką samą jak tam, jako w niebie, tak i na ziemi.
Święta paschalne, które przeżywamy, Wigilia Paschalna i Niedziela Zmartwychwstania i Oktawa Paschalna, to wszystko jedno święto. W liturgii mówi się dziś. To jest ten dzień. To jest ten dzień, w którym Chrystus zmartwychwstał. Oto jest dzień, który dał nam Pan. W tym dziś liturgicznym, dziś zmartwychwstania, przeżywamy też dar nowego stworzenia. Tego, o którym pisał święty Paweł, nowy człowiek, nowe stworzenie, tego stworzenia, o którym prorokował prorok Jeremiasz, utworzę wam nowe serce, i prorok, który mówił, nowego ducha wleję w wasze wnętrze. Przejście z mroku do światła, przejście ze śmierci do życia jest bardzo podobne do przejścia z nieprzeniknionego i groźnego mroku do światła, w którym migocze wiara i obecność Pana Jezusa. Zobaczmy, jakie to podobne do pierwszego stworzenia, bo przecież czytamy na początku Księgi Rodzaju, że na początku ziemia była bezładem i pustkowiem i ciemność była. Ciemność nad powierzchnią bezmiaru wód. Owszem, ciemność, ale była też nadzieja, bo duch unosił się nad wodami i była to nadzieja, która się spełniła. Porzekł Bóg, niech stanie się światłość. Zobaczmy, że dokładnie to samo powtórzyło się od Wielkiego Piątku do poranka Niedzieli Zmartwychwstania. Tak jak kiedyś ziemia była bezładem i pustkowiem i ciemność zalegała nad powierzchnią bezmiaru wód, tak samo w Wielki Piątek było około godziny 6, kiedy mrok ogarnął całą ziemię. Aż do godziny 9 słońce się zaćmiło. I nastąpił chaos, zasłona przybytku się rozdarła, ciemność, chaos, mrok. Ale była nadzieja, bo Duch Boży unosił się i nad złożeniem Jezusa do grobu Duch Boży unosił się nad grobem pańskim i Bóg Ojciec mocą Ducha Świętego przywrócił do życia Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Bóg rzekł ponownie, niech stanie się światłość. Skoro świt, niewiasty poszły do grobu, skoro świt, Świat usłyszał, nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Idźcie do Galilei, tam was spotka. Zastały kamień usunięty. To ten sam kamień, który zasunięto 3 dni wcześniej, zamykając grób. Kiedy zatoczy się wielki kamień, w grobie panuje ciemność i mrok. Kiedy przyszły po 3 dniach, zastały kamień odsunięty i promienie słońca do wnętrza zaglądały. Ten, którego złożono martwego, zaczął mówić: pokój wam. I od tego czasu nie przestaje mówić: pokój wam. Te słowa, które w Kościele tak często słyszymy w liturgii, te słowa, które mogą też przybrać formę Pan z wami, to przecież od Niego, z góry, od baranka, który jest królem. To On przez sługi w Kościele mówi: pokój wam i Pan z wami. Nowe stworzenie. Zmartwychwstanie Chrystusa jest nowym stworzeniem i zwycięstwem światłości nad ciemnością. Bóg po raz drugi powiedział: niech się stanie światłość. I stała się światłość. W Księdze Rodzaju czytamy, że tak minął poranek i wieczór, dzień pierwszy. Od ciemności do światła. Niech się stanie światłość. W nowym stworzeniu opisanym w Piśmie Świętym też mamy takie dni nowego stworzenia. I ten dzień, kiedy od pierwszych chwil niewiasty, skoro świt, które poszły do grobu, poprzez rozchodzącą się nowinę, która docierała do kolejnych uczniów i do tych, którzy pobiegli, jak Piotr i Jan, i do tych, którym trzeba było zanieść do ich zamkniętych pomieszczeń, dzień nowego stworzenia. I znowu minął poranek i wieczór, dzień pierwszy. To nowe stworzenie powtarza się, czytamy o tym w Dziejach Apostolskich, tak byśmy także i my, którzy żyjemy później, mogli też być uczestnikami nowego stworzenia. Byśmy mogli przez zmartwychwstanie Chrystusa otrzymać nowe serce, nowe myśli, nowego ducha. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich, kiedy dał się słyszeć szum z nieba, o poranku, jest dopiero 3. godzina dnia i po ogłoszeniu dobrej nowiny, kerygmatu przez Piotra, czytamy, że Tego dnia przyłączyło się około 3000 dusz. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. Ten pierwszy dzień stworzenia powtarza się. Powtórzył się w Jerozolimie w dzień zesłania Ducha Świętego i powtarza się także w naszym życiu. Tych, którzy są tu obecni, w naszych wspólnotach, Bóg przynosi mocą Ducha Świętego wiarę w to, że Chrystus żyje i w ten sposób jesteśmy stworzeni na nowo. To jest skarb Kościoła, który przyciąga ludzi do chrztu. To jest wyjaśnienie, dlaczego w jednej diecezji 7, a w innej 105, a w innym kraju 3600 osób. Jedyny powód, dla którego przychodzą. Po światło, po życie, po nowe życie, po nowe stworzenie, po dar zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Nowe stworzenie, które baranek zaniósł do nieba. Czytamy w liście do Hebrajczyków, że wszedł tam ze swoją krwią przed tron Ojca. Nowe stworzenie, które wprawdzie zaniósł do nieba, ale nie zabrał z ziemi. Jest dostępne tutaj, jako w niebie, tak i na ziemi. I kiedy w modlitwie wpatrujemy się w tron Ojca i w baranka, który jest królem, i w chóry aniołów i świętych, wpatrujemy się w dar nowego stworzenia, który jest tam, w niebie, doświadczamy też tego nowego stworzenia tu na ziemi. Zgodnie z tym, co powiedział apostoł, nawróćcie się, niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. I żebyśmy nie mieli wątpliwości, że ta obietnica dotyczy także nas, dopełnił, bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których powoła Pan Bóg nasz. To my jesteśmy pośród tych, którzy są daleko. To my jesteśmy spośród tych, którzy oddaleni o 2000 lat i o jeszcze więcej tysięcy kilometrów, a obietnica dla nas, nowego stworzenia. Dzisiaj po nią sięgamy. Sięgaliśmy po nowe życie w Wigilię Paschalną, przez tajemnicę błogosławienia wody, tajemnicę błogosławienia Paschału, przez tajemnicę Eucharystii pośród nocy dary.
Dary Chrystusa zmartwychwstałego. Po tę obietnicę nie przestajemy sięgać także w kolejnych dniach, szczególnie podczas naszego zwyczajowego spotkania na modlitwie w Wielki Poniedziałek. To wszystko jest jeden dzień nowego stworzenia. Modląc się, wołając do Boga wspólnymi głosami zjednoczonych tutaj wspólnot, wyznajemy, chcemy, aby nasze życie było jednym dniem nowego stworzenia, żeby całe życie upłynęło zgodnie z tym słowem Biblii. Upływa wieczór, upływa poranek, dzień pierwszy. Dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie, ten dzień pierwszy się nie kończy. Dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie, ten dzień pierwszy trwa. Dla tych, którzy wyznawali w Wielki Piątek, że przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w śmierć. Zanurzeni w śmierć Chrystusa. Dla tych, którzy w Wigilię Paschalną wyznawali po to, aby się wynurzyć do nowego życia w blasku zmartwychwstałego, do nowego życia w obecności baranka, gdyż baranek królem jest.